Cześć, witajcie. Dzisiaj Wam pokażę, jak wykonałem prosty świecznik. Zapraszam do oglądania. Swoją pracę zacząłem od oszlifowania y, powierzchni plastra drewna. To jest plaster brzozowy o średnicy około dwustu milimetrów. Na początku papierem ściernym o gradacji czterdzieści, potem sześćdziesiąt, a następnie sto dwadzieścia.
I think about my actions, plan them out, evaluated. That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine. I'm never second guessing, I just do what I was destined, 'cause I feel I got the blessing, persistence and obsession.
No i co, jeszcze tylko przedmuchać sprężonym powietrzem i tak wygląda materiał po oszlifowaniu. No i co, tak przygotowany materiał w kolejnym etapie umieszczam w ploterze dwa D. Mm, tutaj mam ploter z laserem o mocy dwudziestu watów. Ustawiam parametry wypalenia, no i już.
Moving, I'm changing my life and I won't look back ever again. No fear, see clear, you deserve
Do mojego świecznika wybrałem sobie taki motyw jesienny. Em, Byłem na spacerze i po prostu pomyślałem sobie, o, fajny liść klonu leży, wezmę go, zrobię jego zdjęcie i wypalę sobie na plastrze drewna i właśnie tak powstała ta grafika.
That's how I move on, that's how I stay strong. A new day's on, I'll keep moving right along. And I feel like the pain in the past, it needs to stay in the past. You gotta take off the cast. I wanna feel like I'm a new person. I wanna have clear vision and purpose.
Tutaj widoczne jest, jak maszyna kończy pracę. E, Wypaliłem sobie takie punkty pilotażowe, można powiedzieć, e, i w tych punktach będę wiercił otwory pod podgrzewacze. Jak możecie zauważyć, przeniosłem się na kolejną maszynę. E, Tutaj na wiertarce kolumnowej zamontowałem sobie za pomocą ścisku stolarskiego mój materiał obrabiany. Wiertło fi czterdzieści do drewna cylindryczne, tak zwany setnik. Obroty dziewięćset osiemdziesiąt, no i wykonuję cztery otwory nieprzelotowe na moje podgrzewacze. Po wykonaniu otworów o średnicy fi czterdzieści pozostało już tylko w tych otworach umieścić podgrzewacze i świecznik jest gotowy.
Look back ever again. Yeah. You ain't see me activated.
You better hope that you never see me agitated. I think about my actions, plan them out.
Tak wykonany plastek można również na sam koniec pomalować olejem do drewna, lakierobejcą czy lakierem. Olej do drewna bardzo fajnie może uwydatnić lub podkreślić słoje drewna i dodatkowo zabezpieczyć drewno przed wilgocią. Dzięki za obejrzenie tego filmu. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Pamiętajcie, żeby zostawić łapki w górę i widzimy się w następnym odcinku. Cześć!
You can't stop what's moving. I'm changing my again.